Witam serdecznie w serii wywiadów, które mam zamiar w najbliższym czasie przeprowadzić z ważniejszymi osobistościami na scenie DP. No i dzisiaj ze mną jest Twiniu z Armii Koronnej.
Witam wszystkich słuchaczy.
Dobra, na początek sprawy bieżące. Jedną nogą jesteście już niemalże w finale, jednak na przestrzeni całego sezonu zdarzyło wam się mieć mecze gorsze, nawet większe potknięcia. No i tutaj moje pytanie jest takie, które mnie nurtuje. Kto tak właściwie dowodzi w AK aktualnie? Ty czy Longinus?
Longinus całkowicie.
Prezentowaliście w fazie grupowej bardzo dobrą formę w poprzednich sezonach. Natomiast jak przychodzi do tych półfinałów, okazuje się, że no powietrze jakby z was schodzi. No i gdzieś nie udawało się docierać do tego finałowego starcia, nazwijmy to. Z czego to wynikało?
Może wynikało z tego, że skoro nam faza grupowa tak dobrze poszła, no to w fazie pucharowej już sobie trochę odpuszczaliśmy rzeczywiście. Pierwsze mecze, te ćwierćfinały w fazie pucharowej zwykle były przeciwko słabszym też klanom i nie mogliśmy tak naprawdę potrenować. No i z rzadszych treningów zapewne też.
No tak, ale wiesz, wydaje mi się, że z jednej strony taka sytuacja może mieć miejsce raz na przykład, że sobie odpuścicie, a tutaj trzy jakby edycje z rzędu zdarzyła wam się taka sytuacja na przykład. Z Cua wielokrotnie, że tak powiem, rozbijaliście ich w fazie grupowej, a następnie nie mogliście znaleźć na nich sposobu w meczach o trzecie miejsce na przykład.
No tak, najpierw ich rozbijaliśmy, a potem się rozbijaliśmy o nich. W ostatnim sezonie dopiero odpadliśmy, właściwie odpadamy dopiero w dogrywkach. Te dogrywki nieszczęsne nad nami ciążą. Sezon temu, dwa sezony temu, przecież w dogrywce zdaje się odpadliśmy. Albo przegraliśmy może teraz tak.
Chyba z nami przegraliście mecz w dogrywce o trzecie miejsce, jeśli mnie...
To może o trzecie miejsce, tak.
O trzecie miejsce. Mhm.
O trzecie miejsce, potem w dogrywce też przegraliśmy i dogrywki właśnie ciążą. Też się nie przygotowaliśmy dobrze na mapę dogrywkową i też mogło to zaważyć.
Okej, a
Akurat w ostatnim sezonie flagi były dosyć uczciwe. Za każdym razem była ta sama flaga raz pod nas, raz pod Fame i po prostu zawiedliśmy na tej mapie, na Hutorze.
jak mam rozumieć, w tym sezonie bezapelacyjnie wchodzicie do finału i wygrywacie całe zawody.
No taki jest plan.
Wcześniej też mieliśmy taki plan, ale teraz jesteśmy zdeterminowani, a co będzie, zobaczymy.
Okej. Teraz trochę odbiegając może od tematów ściśle związanych z samym graniem. No jesteś jedną z osób najważniejszych na scenie, jedną z ważniejszych osób decyzyjnych, jeśli chodzi o naszą ligę. I gdybyś mógł zmienić jedną rzecz w funkcjonowaniu naszej ligi, ale tak, żebyś nie musiał się nikogo pytać, po prostu to jest twoje widzimisię, co byś chciał zmienić w zasadach ligowych, na przykład w zasadach prowadzenia rozgrywek.
I co bym chciał zmienić? Na pewno jakoś większe restrykcje bym dał jeszcze co do transferów, żeby... No teraz wprowadziliśmy w tym sezonie 5 transferów na klan,
Mhm.
ale myślę też, żeby to uzależnić od kolejki, żeby na początku sezonu w pierwszych kolejkach było rzeczywiście ten 5 transferów możliwych, ale im dalej w sezon, tym te transfery powinny moim zdaniem być coraz mniej, coraz mniej, bo już skoro klan już gra coraz więcej tych kolejek, no to powinien już dokończyć w składzie, w którym no to po prostu tak, żeby po prostu nagle połowa składu klanu się nie zmieniła.
Okej. Czyli w kwestiach map, w kwestiach frakcji, restrykcji odnośnie, nie wiem, ilości muszkieterów konnych i piechoty, to jak najbardziej to ci odpowiada.
Tak, odpowiada mi. Może bym jakieś tam mapy dodał. No, głosowaliśmy, było głosowanie nad niektórymi mapami, które głosowaliśmy na tak, to nie przeszły, a niektóre na nie, to przeszły, no ale taka już była wola większości, która przyszła na tamto zebranie.
Rozumiem.
Więc co do map, to mapy mogą być moim zdaniem. Nie mam tu jakichś sentymentów z dużych.
Okej, rozumiem. A powiedz mi, często zaglądasz na forum tawerny w dział dyskusje? Bo nie rzadko widzę, żebyś tam jakoś się wybitnie udzielał, a jak już się udzielasz, to jest to niezwykle taki merytoryczny post. I tak mnie zastanawia, czy po prostu śledzisz, a się nie odzywasz, czy...
Śledzę te rozmowy, się nie odzywam. No, mam jakieś tam swoje tych cichych jakichś faworytów, co tam się wypowiadają i jeżeli widzę, że ktoś wypowiada się tak, jak ja myślę, no to nie widzę potrzeby, żeby powtarzać dokładnie słowo w słowo po tej osobie. Ale czytam te dyskusje. Regularnie tam wchodzę i widzę, co się dzieje.
Okej. A słuchaj, jaki jest twój stosunek do ciągłego krytykowania przez pewne osoby poczynań rady, no i w ogóle rady samej w sobie?
Jestem świadomy.
No my się staramy, no zawsze jakoś to niefajnie jest słyszeć. No, czasami też są jakieś, coś można cennego z tego wyciągnąć, z tego krytykowania. A czasami widać, że to są jakby rzeczy takie totalnie jakby z kosmosu. Bo też trochę jest zabawnie, jak ktoś ma jakieś wyobrażenie na temat, jak rada wewnątrz funkcjonuje, a ja widząc to, jak wewnątrz funkcjonuje, jest zupełnie inaczej. No ale no to jest po prostu wewnątrz rady, to jest to, czego nie widać, nie? Więc jak zapadają decyzje, że na przykład Rokoszanie mają większość, więc tutaj jakąś... Też słyszałem takie głosy, że Rokoszanie mają większość, a więc jakąś tu dyktaturę swoją, narzucają swoją wolę Radzie, a to nie jest prawda. Tak naprawdę. Bo często mają odmienne zdania, nawet między sobą.
Jasne, jasne. A propos decyzji właśnie, niejednokrotnie pada taki zarzut, że nasza liga jest zbyt uregulowana, że no właśnie, z jednej strony, że jesteśmy zbyt uregulowani, a potem i tak się okazuje, że znajdują się jakieś luki w regulaminie wszelkiego rodzaju. Jak na przykład ostatnia sytuacja, może to akurat nie była luka, co niedopowiedzenie w kontekście transferów. A jakie jest twoje spojrzenie na to? Uważasz, że powinniśmy iść w kierunku jakby zmniejszenia punktów w regulaminie, czy właśnie jeszcze bardziej starać się dopinać wszystko na ostatni guzik, tak żeby już naprawdę nikt nie miał żadnego pola do popisu, żeby dochodziło do właśnie takich spięć, jak chociażby to z tymi transferami ostatnio.
Ja jestem jednak za zmniejszeniem, trochę odchudzeniem tego regulaminu, ponieważ nawet ostatnio to zrobiliśmy teraz w trakcie sezonu. Został przeredagowany cały regulamin, no tak, żeby sens miał ten sam, ale niektóre punkty, co już zostały wrzucone, gdy się powtarzały, czy też coś, co nie było napisane, to zostało dodane w jakimś innym punkcie. No tak po prostu, żeby było jakoś sensownie to napisane, to już zostało zrobione. Ale no jeżeli byśmy próbowali tak dopiąć wszystko na ostatni guzik, no to po pierwsze więcej błędów właśnie byśmy generowali, a po drugie ludziom by było trudniej to ogarnąć wszystko, te wszystkie punkty, nie? Czy jeden punkt, jak działa jeden punkt z drugim złączony. I trudniej by było im zapamiętać i też by się mylili przy interpretacji tego regulaminu. A co do tej sytuacji z transferami, no to Tytus rzeczywiście tutaj niefortunnie było napisane w temacie, rzeczywiście w temacie transferowym to było niefortunnie napisane, ale w temacie z regulaminem To myślę dosyć było jasno pokazane, że transfer człowieka, który nie był w żadnym klanie, gracza, który nie był w żadnym klanie, jest transferem i te punkty nie zostały zmienione wtedy.
Mhm.
Jedynie błąd przy jakby zdublowaniu tego, co jest w regulaminie, to tematu transferowego powstał tutaj ten błąd i na szczęście został naprawiony i został naprawiony zanim ktoś, znaczy no już chcieli ten transfer przeprowadzić, ale możemy sobie wyobrazić, że ktoś by wpisał gracza, nie zapytał się, tu Raptor się zapytał,
Mhm.
czy może taki transfer przeprowadzić. Możemy sobie wyobrazić, że ktoś by wpisał gracza i by ten gracz sobie zagrał i by była znowu jakaś afera z tego. Na szczęście no, niefortunny błąd, ale na szczęście do takiej większej afery nie doszło.
No dobrze, to czyli powiedziałeś, że jesteś za tym, żeby zmniejszyć regulamin, żeby on trochę bardziej otwarty pozostawał, no ale czy mam w ten sposób rozumieć, że docelowo chcielibyście, żeby Rada przestawała być potrzebna, żeby zniwelować jej udział w ogóle?
No, to ja mówię za siebie, a nie za radę, więc nie tutaj nie mówię, z czego my chcielibyśmy, tylko co ja bym chciał, ale nie, po prostu, żeby regulamin był jaśniejszy dla wszystkich, żeby nie musieli się zastanawiać, jak jeden punkt, że może być tak, że dwa punkty na pierwszy rzut oka sobie przeczą, ale jak się ktoś zastanowi, to sobie już nie przeczą, żeby po prostu było jaśniejsze w interpretacji to wszystko.
Jasne, jasne, jasne. Okej.
A to, że rada, no rada zawsze będzie potrzebna, chociażby, żeby rozwiązywać jakieś spory międzyklanowe.
Mhm.
No, żeby właśnie jakieś niejasności w regulaminie wyjaśniać. Może pracę jakąś wykonywać, właśnie zakładać tematy, liczyć punkty i tak dalej. No to wszystko rada robi. To moim zdaniem nie dąży to do tego, żeby rada przestała być potrzebna.
Okej. No to teraz, gdybyś mógł wymienić taką jedną osobę, z którą w przeszłości ci się naprawdę dobrze współpracowało, a której już nie ma w Radzie, to kto by to był? A żeby jeszcze od razu jakby w drugą stronę tego pytania spojrzeć, to kto był, z kim współpraca była dla ciebie taka najcięższa, że już tej osoby nie ma i w sumie to się cieszysz, że już nie musisz z nim pracować w Radzie?
Znaczy, czy chodzi o tę radę, która powstała w 2017 roku na nowej stronie, czy chodzi o rady tam wszystkie z nazwy Dzikie Pola Info?
Ja mówię na przestrzeni od samego początku, jak działaliśmy na Dzikich Polach, powiedzmy.
O kurczę, no obecnie najlepiej Najlepiej mi się współpracowało ze Strzelcem. Już nie jest w Radzie, odszedł. Ale dopóki był, no to się bardzo dobrze z nim współpracowało. A co do graczy, z którymi się ciężko współpracowało, no dawno temu, kiedy każdy klan miał swojego radnego, każdy trochę tak ciągnął w swoją stronę i to była taka polityka, że coś swojego wprowadzić, coś swojego tam usunąć, co mu się nie podoba. Trudno naprawdę powiedzieć, z którym osobą się najciężej współpracowało. Bo tak było tak, że na jednej radzie w pewnych względach można było się zgadzać z daną osobą, a dwie rady później na czymś innym debatowaliśmy, już się totalnie nie zgadzałem i było ciężko na danej radzie, no więc trudno mi tutaj wymienić.
Okej, rozumiem.
Nie chciałbym tutaj wymieniać takich osób.
Jasne, jasne. No to wiesz, skoro już wspominamy o dawnych czasach, o jakichś początkach Rady, to co tak właściwie stało się, jeśli możesz powiedzieć oczywiście, jeśli masz taką wiedzę, z Remage'em i Arkebuzerem, jakby nie było, oni byli takimi tutaj, powiedzmy, założycielami, nie wiem, czy to jest dobre słowo, osobami, dwie osoby, które włożyły naprawdę sporo na początku ligi i obaj tak naprawdę gdzieś przepadli, zniknęli, jak dla mnie z dnia na dzień, a ty byłeś z nimi w klanie. Czy mógłbyś coś na ten temat powiedzieć, z czego wynika ich zniknięcie ze sceny?
Co do Remage'a, no to już sobie żartujemy na ten temat, bo sami nie wiemy tak naprawdę, tak z dnia na dzień zniknął i sami nie wiemy tak naprawdę, dlaczego przestał wchodzić. No, po prostu przestał grać i tyle. Przestał się udzielać, przestał grać. Od czasu, może tam od święta gdzieś tam go spotkaliśmy na serwerze, ale już właściwie skoro mieliśmy jakoś zorganizowane dowództwo w klanie bez niego, no to raczej po prostu przestał się zajmować tym. Nie chciał się po prostu może wtrącać już w tę sprawę.
Mhm.
A co do Arkebuzera, to zaczął grać w World of Tanks ze swoimi kolegami innymi. No i grał, grał, no i przestał po prostu wchodzić na dzikie pola, ale długo, długo wchodził na TeamSpeaka, można było z nim porozmawiać, ale teraz ostatnio też właśnie przestał grać po prostu, tak. No po prostu Znudziła im się gra.
Czyli zasłużona emerytura gracza.
Można powiedzieć. Zasłużona emerytura. No, tak jak dziesiątki graczy odchodziły, no to tak oni po prostu odeszli.
Jasne, jasne. Dobra, to kończąc tą część główną wywiadu, gdybyś miał teraz wskazać, tak już odchodząc od tematów około Rady i a propos graczy, <laughs> których już z nami nie ma, <laughs> to jakbyś miał wskazać swoje top 3 na koniec sezonu.
Oj, top 3 ze wszystkich klanów, tak?
Myślę, że możesz zarówno wskazać jedną, kto uważasz, wiesz, podium jak będzie wyglądało na koniec sezonu, ale również takie twoje miłe zaskoczenia mogą się znaleźć w tym zestawieniu, nazwijmy to.
No, zaskakuje mnie tutaj forma Dzikiego. Chociażby. A co do top 3, byłem Longinus tam, żeby... Znaczy od trzeciego miejsca, bo może. Wierzę w niego,
<laughs> Nie aż tak. <laughs>
ale wszystkich fragów mu nie oddamy na meczach, więc nie wiem, czy ma szansę, żeby się tam wspiąć do pierwsze miejsce. Ale jeżeli dobrze zagra, jeżeli uda nam mu się podebrać nam wszystkie fragi, to kto wie. Na pewno Die Hard? Die Hard? Ja to już nie za bardzo wiem, jak się wymawia, bo strzelec mi mówił, że Die Hard, a to jest chyba z angielskiego Die Hard.
To nie, wszyscy wiemy, o kogo chodzi.
Co? Die Hard i Dziki.
To dość
A pierwszy.
zaskakująca topka. No ale dobra, dobra. Teraz przejdziemy do części takiej, która będzie takim stałym blokiem w moich wywiadach, czyli żeby przedstawić słuchaczom pokrótce, będzie to taki dzikopolny pomidor, czyli Twiniu otrzyma ode mnie 5 pytań, na które może odpowiedzieć tak, nie lub pomidor. Pomidora może użyć tylko raz. No nie wiem, czy dla ciebie są zasady zrozumiałe, Twiniu, myślę, że proste.
Tak.
Więc zaczynajmy. No to pierwsze pytanie. Gdyby nie AK, liga by nigdy nie powstała.
Nie.
Kolczak jest za słaby na granie w pierwszym składzie na meczach.
Tak.
Gdy tylko pojawi się mod podobny do Dzikich Pól na Bannerlordzie, AK przestanie grać w Dzikie Pola.
Nie.
Nasze porażki wynikają najczęściej z błędów popełnianych przez Longinusa.
Nie.
Gdybym mógł, chętnie wymieniłbym kilku graczy z pierwszego składu na zawodników innych drużyn.
Nie.
Okej, to wszystko. Wielkie dzięki za wywiad, Twiniu. Czy chciałbyś może kogoś pozdrowić na koniec?
No, chciałbym pozdrowić Klanowiczów Armii Koronnej i wszystkich graczy, którzy kiedykolwiek byli w AK.
Okej, ja ze swojej strony życzę wam dzisiaj powodzenia na meczu z CUA. Życzę tobie, żebyśmy się spotkali w finale.
Również, ale w wielkim finale.
No, jak najbardziej.
W wielkim finale. Czego również sobie i wam życzę.
Okej, wielkie dzięki i do usłyszenia. Cześć.
No, dzięki, cześć.